Po prostu to fundament odnośnie osobistego życia każdego człowieka z nim, głębokiego, pełnego pasji i miłości do, do niego. I to myślę, że
Mi akurat Bóg położył na sercu pieśń nad pieśniami i myślę, że to objawienie, które jest w tej księdze, naprawdę ma niesamowite znaczenie, nie tylko dla tego, co jest teraz, ale też dla tego, co przyjdzie. I myślę, że Bóg chce, będzie objawiał swoją miłość do swojego Kościoła, do swojej oblubienicy, ale też serca Ojca.
każdym dniem coś się zmienia i z każdym dniem jest więcej, więcej modlitwy, więcej świadomości, więcej takiego świad- świadomej.
Jego Ducha Świętego na tych, którzy wzywali Jego imienia. To był niesamowity czas modlitwy, też niesamowity czas, kiedy Bóg przychodził ze swoją miłością, dawał nam odczuć swoją pasję i swoją żarliwość wobec nas. Widzieliśmy dziesiątki sal.
Przełom. Chcemy to kontynuować, chcemy, mamy, mamy plany już co do następnego przyjazdu Lenego do Polski, mamy plany co do konferencji.
Że nie muszę tak naprawdę nic zrobić, żeby On mnie kochał. I że On mnie już kocha i jedyna moja praca to jest to, żeby kochać Jego, prawda? I to jest to.
Pan Bóg, że, że możemy mieć wizję, że, że takie wizje otwarte, że, że aniołowie są, wiesz, że po prostu, że możemy tego doświadczać. Ja, ja po prostu mówię do Grześka, Grzesiek, ja się czuję tutaj, jakbyśmy się nawrócili, że
I szuka serca ludzi, żeby stawali razem, żeby się angażowali przede wszystkim razem. Dlatego, że, że myślę, że czas siedzenia w ławach już się skończył. Jest tylko jest czas budowania nowych rzeczy.
Myślę, że mieliśmy bardzo dobry czas. Niesamowite, myślę, że jeden z najbardziej niesamowitych momentów to były chyba ćwiczenie proroctwa. Um, takie warsztaty prorocze swoimi odczuciami i obrazami, one się bardzo ze sobą pokrywały. I myślę, że, że były bardzo, bardzo um, żeby trafiały do tych ludzi, do których były. I że było niesamowite, że po prostu chcieliśmy się, chcieliśmy się rozwijać w darze proroczym i Bóg błogosławił.
Bardzo fajne proroctwa, które, no, które naprawdę no, to jakby napędzają mnie do, do dalszego, do dalszego chodzenia za Panem. No, jestem szczęśliwy, że mogłem tu być. Trochę mam zryte gardło, ale to po wczorajszym uwielbieniu.
chodził.
No.
Taka świetlista postać jego i rozwiane takie włosy, wszystko takie, wiesz, że jego armia była tak szybka, że my żeśmy wielbili Boga, a on z taką szybkością po prostu działał jak gdyby w niebie, że wiesz, że...